Parę tygodni temu zrobiłem grę w jeden dzień, a przynajmniej starałem się zrobić grę w jeden dzień. Wyszło bardzo źle, zrobiłem bardzo mało, a koniec końców cały projekt się skorumpował. Powiedziałem wtedy, że chyba bez sensu jest robienie takich challenge'y i wiecie co? Dalej uważam, że nie ma to zbytnio większego sensu. Całe wyzwanie rozpocząłem lekko po dziewiętnastej, więc od tego momentu mam dokładnie dwadzieścia cztery godziny na stworzenie czegoś, co przynajmniej działa. Zacznijmy od stworzenia podłogi, na którą dodamy kapsułę, która będzie pełnić funkcję gracza. Jak zawsze chciałem stworzyć prosty movement, ale zrozumiałem, że poruszanie się w pierwszej osobie całkowicie nie pasuje do mojego pomysłu. Wypadałoby wam go przedstawić, a więc krótko mówiąc, odwzoruję Goat Simulator, ale z prostą pikselową grafiką podobną do Minecrafta. Mam nadzieję, że większość oglądających ten film wie, co to za gra. Cały dzień zastanawiałem się, jaką grę zrobić i w końcu pomyślałem, co jeśli weźmiemy Goat Simulator i Minecraft i pff, mamy grę. Także musimy zrobić movement, ale Goat Simulator ma kamerę z trzeciej osoby, a ja zawsze robiłem gry z pierwszej osoby. Te dwa widoki i movementy trochę różnią się od siebie, więc zrobiłem to, co zrobiłaby każda normalna osoba. Mimo to, że musiałem dodać dużo od siebie, bo w nowej wersji Unity w sprawie kamery wiele się pozmieniało, po prześledzeniu poradnika krok po kroku mamy w pełni działający movement z trzeciej osoby. <clears throat> Mamy w pełni działający movement z trzeciej osoby. Super. Dzięki, Dave. Teraz zróbmy kozę, bo w sumie miałoby to sens, jeśli ma być to Goat Simulator. Odpaliłem program o nazwie Blockbench, który tak się składa, używa również Mojang do tworzenia modeli do Minecrafta. Podczas tworzenia kozy zainspirowałem się oczywiście modelem kozy z Minecraft. Wyszło całkiem nieźle, także dodałem model do gry, podmieniłem z kapsułą, dodałem proste animacje i mogłem zabrać się za pracę nad gameplayem. Oczywiście ta koza mogła wyjść o wiele lepiej, ale z tego powodu, że mam tylko dwadzieścia cztery godziny, nie mogę zbytnio poświęcać dużo czasu na jedną rzecz. Dodałem jeszcze sprintowanie i przeszedłem do następnej fazy tworzenia gry. Jeśli ktoś nie wie, na czym polega Goat Simulator, to można robić to, to i to. No i jeszcze wiele innych dziwnych rzeczy. Oczywiście ja nie mam czasu, żeby dodać wiele mechanik, ale postaram się, żeby było ich jak najwięcej. Ale nie będę tylko się na tym skupiał, bo chcę, żeby ta gra też jakoś wyglądała. Zajmijmy się na początku po prostu zwykłym wbieganiem w N P C-ty i ich eliminowaniem. Ale do tego potrzebujemy model jakiejś postaci. Świetnie się składa, że ostatnio do tego filmu zrobiłem ten model. Nikt nie powiedział, że nie mogę wykorzystywać zasobów zrobionych szybciej, a tak to przynajmniej zaoszczędzę trochę czasu, który i tak już straciłem na oglądaniu El Clasico. Mówiąc o czasie, to bardzo mało czasu zajmie wam kliknięcie tego przycisku, a naprawdę warto. Tak tylko wspominam, ale będę tworzyć fajne filmy z robienia fajnych gier, także polecam. Jeśli oglądaliście ten film, to wiecie, że lubię, jak w grze są jakieś satysfakcjonujące elementy. Także używając prostej pętli for, która zmienia właściwości części ciała postaci, w którą wbiegliśmy, można uzyskać taki fajny efekt. Dodałem trochę więcej N P C-ów, żeby to potestować i zauważyłem, że koza jest dosyć mocno spowalniana po każdym uderzeniu, więc zmniejszyłem masę ciała i było już trochę lepiej.
Teraz jak mamy podstawową mechanikę zrobioną, możemy zabrać się za budowę otoczenia. Goat Simulator ma dużą mapę, ale u nas, żeby zmieścić się w dwudziestu czterech godzinach, będzie to mała mapka z paroma budynkami. Ale to dopiero rano, bo jest już dosyć późno, a jak wiadomo, sen jest ważniejszy od jakiegoś śmiesznego wyzwania. Obudziłem się dosyć szybko, sam się zdziwiłem, ale później sobie uświadomiłem, że przecież w nocy była zmiana czasu i teoretycznie przez to musiałbym zakończyć wyzwanie o osiemnastej, a nie o dziewiętnastej. Prawda? Z tego powodu, że oglądałem El Clasico, dodam sobie tę jedną godzinę. Chyba nikt nie będzie miał mi tego za złe. Zabrałem się więc za tworzenie modeli do otoczenia. Chciałem zrobić fajne drzewo, ale no właśnie. Także usunąłem je i zacząłem modelować budynek. Wyszło coś takiego. Oczywiście mimo dodatkowej godziny nie ma czasu na piękne teksturowanie. Używałem do tego Smooth Brusha, który w większości przypadków nie daje ładnych efektów, ale przynajmniej robi się teksturę szybko. Klasycznie coś musiało się popsuć. Jak widzicie, te kolumny z jakiegoś powodu wyglądają bardzo dziwnie. Super. Dodałem również granice mapy w postaci tych gór, które też już kiedyś zrobiłem dla innej gry i one też są lekko popsute, ale tutaj niedoskonałości mogłem umiejętnie zakryć. Dobra, jakoś z tymi górami zaczyna to wyglądać, ale dalej brakuje tu wielu rzeczy. Zrobiłem na szybko teksturę trawy, zmieniłem skybox na ładniejszy, postawiłem trochę więcej budynków, pobawiłem się post-processingiem i na razie z grafiki to tyle. Czas nas goni, a my mamy tylko jedną mechanikę, czyli wbieganie w N P C-ów. Mówiąc o N P C-tach, to obecnie tylko stoją w miejscu, bez żadnych animacji, jakiegokolwiek rozumu. Czas to zmienić. Używając Unity A I i kodu, który znalazłem na internecie, bo nie chciało mi się pisać własnego skryptu, otrzymaliśmy taki efekt. Po dodaniu paru poprawek i animacji N P C-ty chodzą po mapie. Bardzo fajnie. Teraz możemy zająć się dodawaniem kolejnych mechanik. Po prawie dwugodzinnej przerwie na naukę z matematyki zabrałem się na szybko za modelowanie T N T, które wyszło brzydko. Mówi się trudno. Dodałem je do gry, napisałem parę linijek kodu i możemy teraz rzucać tym T N T, ale nie daje nam to zbytnio dużego efektu, więc napisałem trochę więcej kodu i teraz po rzuceniu, gdy N P C-ty są blisko miejsca spadnięcia, wybuchają. Stworzyłem jeszcze trampolinę. Po co? W sumie nie ma to zbytnio większego sensu, ale tak siedziałem bezczynnie patrząc się w monitor i zdecydowałem przejść się na spacer, żeby trochę oczy odpoczęły i wpadłem na ten pomysł i od razu zacząłem go realizować. Dochodziła osiemnasta i postanowiłem, że zakończę wyzwanie w tym momencie. Nie jest najlepiej, bo nie wykorzystałem w pełni tego czasu, ale jest o wiele lepiej niż w poprzednim filmie stworzenia gry w dwadzieścia cztery godziny. Nie chcę mówić, że jestem dumny z tego, co zrobiłem, bo nie jestem, ale cieszę się, że wyszło w porządku. Jak ktoś chciałby zobaczyć, co tam stworzyłem, to grę można pobrać z itch kropka i o.
Tylko nie dodałem żadnych dźwięków. Prywatny link jest w opisie. Hasło to Wiktor. Nie chcę, żeby to było publiczne, bo wolę, żeby na moim profilu były jakieś bardziej normalne gry. Mówiąc o grach, to możecie pisać w komentarzu, jakie gry chcielibyście, żebym robił w przyszłości. Nie chodzi mi oczywiście o szczegółowe pomysły, bo to jest moja działka i ja powinienem być kreatywny, jeśli chodzi o filmy, ale mniej więcej jakie gatunki gier chcielibyście zobaczyć, możecie jak najbardziej pisać. Także to by było praktycznie na tyle. Polecam zostawić subskrypcję i łapkę w górę, jeśli film się spodobał, a na pewno nie będziecie żałować. Możecie również zaobserwować mojego Xa czy tam Twittera, jak zwał, tak zwał. Wstawiać tam będę różne rzeczy związane z moimi grami i pewnie inne rzeczy. Tylko że na pewno po angielsku, bo jak w przyszłości będę już tworzył jakieś gry komercyjnie, to łatwiej będzie mi je promować. Parę osób pytało mnie też o Discorda, bo kiedyś o nim wspominałem. Moja odpowiedź to spokojnie, przyjdzie na to czas. Na razie wydaje mi się, że za mało osób by tam dołączyło. To wszystko na dziś i widzimy się w następnym odcinku.